Siemanko. Dzisiaj będziemy montować słupki, czyli tutaj są te linki stalowe, które zabezpieczają nas przed wypadnięciem, jak się chodzi po pokładzie, i one przelatują przez kilka takich rurek. <clears throat> Akurat mam trzy na każdą stronę i one są mocowane na takich stopach. Są wkładane i imbusami przykręcane. I żeby zamontować te słupki, to muszę zamontować te stopy. I zaczniemy najpierw montaż od określenia miejsc, gdzie to było. Oczywiście tu na tym jachcie, jak to jest remont, to były miejsca, w których to było i w tych samych miejscach postaram się to zamontować. Ale w niektóre miejsca, które były wymienione, nie ma tam już tych starych dziur, trzeba będzie zrobić nowe, a trzeba, żeby to zrobić, to trzeba to dobrze zaplanować, bo trzeba najpierw zobaczyć, co jest tam pod spodem, więc idziemy do środka łódki, zobaczymy, w którym miejscu mniej więcej trzeba to zamontować, jak to wygląda spod spodu. Zapraszam. O, tu sobie wchodzimy do łódeczki, idziemy do środka. I teraz tak, tutaj już jeden słupek, o, tam jest zamontowany i potrzebny nam drugi, który będzie dokładnie, o, w tym miejscu, tak jak się kończy ta falszburta, czyli ta listwa taka, ten krawężniczek powiedzmy. I on tu będzie pod spodem. Tu normalnie jest to tak, o, jakoś tam zakryte. Odkryłem to, no i sprawdzam, i co tu jest. Akurat w tym miejscu przechodzi gruć. Jeżeli przechodzi gruć i tutaj jest jakaś listewka wzmacniająca tą gruć. Tu w ogóle jest podwójnie płyta sklejona, więc muszę sobie wymierzyć, w którym miejscu to jest, bo tam, gdzie akurat jest deska, mogę z góry wkręcić się wkrętem, ale tam, gdzie nie ma deski, tak jak tutaj, jest po prostu płyta, tam będę musiał dać od góry śrubę i tutaj od spodu nakrętkę z kawałkiem podkładki z takiej płyty też drewnianej, żeby na większym tutaj się powierzchni to rozchodziło, bo tutaj, nie wiem czy widać, jest kawałek nowej płyty, tu jest stara płyta, tu jest nowa płyta i tu Był wymieniany pokład dziobowy, o którym chyba nie wspominałem, a może i wspominałem. O, czekajcie, przejdę z drugiej strony stolika, bo generalnie tam też było trzeba wymienić parę rzeczy, ale tego już nie ująłem w planie odcinków, bo była to dodatkowa robota, którą musiałem bardzo szybko zrobić. Miałem na nią mało czasu. O, tutaj już mam izolację, też mam przygotowaną. O, sobie ją wyciąłem wcześniej. No i prawdopodobnie tutaj gdzieś też będzie śrubka do przykręcenia, więc nie będzie to łatwa sprawa. No, a pokład dziobowy był w złym stanie, trzeba było szybko robić. Nie było czasu na to, żeby to nagrać, ale mogę szybko wytłumaczyć, że tutaj pod spodem była komora wypornościowa, tak samo jak z tyłu, czyli zapianowany styropian, który trzeba było cały stamtąd wydobyć, wyszarpać, wyłupać <laughs> kawałek po kawałku. Namęczyłem się z tym strasznie, wyczyściłem to szlifierką kątową, wszystko oczywiście ten styropian z tą pianką nasiąknięte były, bo tutaj po ściance gdzieś się leciało. Kawałek tutaj burty też szybko wymieniłem. I to była taka szybka naprawa. Teraz tutaj będę musiał tylko to tutaj od spodu jeszcze zrobić, bo z góry, nie wiem, czy tu będzie widać przez ten świetlik, no pokład jest zrobiony, nie? Został tam oblaminowany i tak dalej. Dobra. Już wiemy, jak to od spodu wygląda. Idę mierzyć z góry. Okej. Tak to pan Roman zrobił, że tutaj pod spodem jest listwa długa i tutaj idą ta płyta razem z tą deseczką. Tak to mniej więcej wygląda. Więc jak sobie położę tak o go pomiędzy tymi dwiema falszburtami, to wychodzi na to, że ten wkręt idzie w tą deskę, ten wkręt idzie w tą, ten też idzie w tą, a ten idzie tylko przez płytę, czyli ten będzie tylko wiercony szóstką, a ten nawiercę sobie 2-milimetrowym wiertełkiem, żeby tylko zrobić małą dziurkę na wkręta, który później jak będzie wkręcany, żeby mi nie rozerwał tam tych deseczek, nie rozłupał ich. Więc <clears throat> zabieram się za to.
I wanna dance with you tonight.
I wanna dance with you tonight. I wanna dance with you tonight.
Nałożyłem teraz siki i bardzo ważna sprawa. W tą stronę nie będę nakładał, bo tutaj te stópki, one mają tutaj rynienkę. I ta rynienka jest po to, żeby woda mogła spływać. Jak to będzie tak stało, tu będzie w tym ta rurka, po tej rurce deszczówka będzie spływać tu do środka. Jakby tam było szczelnie zalepione, to ta woda by po prostu tam stała, nie? A tak przez tą rynienkę ona sobie tam wypłynie na zewnątrz. Dlatego tutaj nie, tutaj sobie zrobiłem całe, żeby ta woda stąd lecąca mi tutaj naokoło szła, żeby nie wpadała jednak tam, ale ta, co wleci tu górą, wyleci sobie tą dziurą tam spod spodu. No i dobra, teraz to dajemy tak. Tu dajemy śrubę, a tu dajemy wkręty. Akurat do pokazywania Wam wybrałem sobie najgorsze miejsce, w którym jest najtrudniej to zrobić. No i jakoś takie miejsce, które jest najmniej estetyczne z tych wszystkich, bo akurat ta falszburta była na szybko tutaj kręcona. Ona i tak będzie do wymiany za jakiś czas, ale no tak, jak się chce pływać, to trzeba pływać, a jak się chce remontować, to trzeba remontować, czyli albo remontujemy w nieskończoność i robimy tak, żeby było cacy i wtedy remont trwa 5 lat na przykład, albo robimy to w jeden sezon, czyli tak jak ja, od kwietnia do teraz jest październik, ale na następny rok pływamy sobie łódeczką, a inne rzeczy tam dociągamy później. No, można, oczywiście jeszcze tutaj będę miał później malowanie tego całego nadbudówki, więc tutaj też będę malował, więc te różne elementy, które są tak jak tu niedomalowane, to są naprawdę szczegóły, które widać tylko z bliska, a zwróćcie uwagę na to, że jesteście w bardzo dużym przybliżeniu. Z odległości pół metra czy metra to już tego tak nie widać.
Nie rzuca się w oczy. Bardziej rzuca się nietypowość całej konstrukcji. Dobra, idziemy do środka. No i okazało się, że ta dziura wyszła tutaj bardzo blisko tych desek, więc teraz tylko podkładeczka, nakrętka i zakręcanie. Idę od góry to wkręcić. Jeszcze tu dociągnę. Przez okienko widzę, że się już nie obkręca ta śruba, bo już jest dociśnięta. Dobra, jest mocno. I później tutaj jakimś tam klejem. O, nawet w tym samym miejscu tutaj było. Jakimś klejem to zrobię, żeby to się trzymało. I zrobione.